No, Marzenka, robisz postępy. Dzisiaj twój wielki dzień, masz pięćdziesiątkę. Chyba sobie żartujesz, ja ledwo po trzydziestce. Czterdziestce. Dobra, dobra, ale chodziło mi o obciążenie. Obciążona to już jestem, psychicznie przez moich domowników. To jeszcze będziesz przez maszynę. No dawaj, wiem, że masz siłę to przyciągnąć. Nie mam nawet si. To wyobraź sobie, że to włosy twojej córki, która, uwaga, właśnie zbliża się do o dziesięć lat starszego od siebie Hiszpana. Przystojny, ale o dziesięć lat starszy. I planuje zrobić dokładne badanie jego gardła swoim językiem, ha? Po moim trupie! No Marzenka, jak chcesz, to potrafisz. Dawaj, podciągamy się. No, jeszcze jeden. O, jednak nie. Czas na rozciąganie. Połóż się na brzuchu, ręce na boki i prawa ręka przy lewej łopatce za plecami idzie i prawa noga to samo. A co, ja jakiś precel? Musisz być jak guma. Tak się czuję. Wyzuta, wypluta i zdeptana przez tłum. To jak coś innego elastycznego. Co jest elastyczne? Grafik pracy w gastro? Tak tylko mówią. To teraz pozycja szczęśliwego dziecka. O tak robimy. O, to fajne. Marzenka. To ta mata!